Katarzyna Cichopek kilkanaście lat temu wzięła udział w Tańcu z Gwiazdami, gdzie tańczyła w parze z Marcinem Hakielem. W trakcie długich treningów i emocjonujących występów narodziła się między nimi miłość. Wkrótce Cichopek i Hakiel wzięli ślub oraz doczekali się dwójki dzieci. Po kilku latach sielanki w ich małżeństwie zaczęły pojawiać się problemy. Wydawało się jednak, że Kasia i Marcin zażegnali kryzys i znów świetnie się dogadują. Zaledwie dwa miesiące temu aktorka chwaliła się w sieci filmikami, na których tańczyła z mężem na plaży i wyglądała na szczęśliwą. Tymczasem dziś jak grom z jasnego nieba w mediach społecznościowych pojawiło się oświadczenie pary, w którym informują, że ich związek należy już do przeszłości. Internauci są w szoku i nie mogą uwierzyć, że to już koniec miłosnej historii, która trwała łącznie aż siedemnaście lat. Z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu mną to bardzo wstrząsnęło, pani Kasiu, bardzo mi przykro, byliście tak piękną parą, życzę wam powodzenia i spokoju, niech ta decyzja przyniesie wam same pozytywne owoce. Szkoda, ale po co się męczyć razem, jak już nie ma miłości, nie do wiary, świat się naprawdę kończy, jak już nawet Cichopki się rozstały, szkoda, taka piękna para, przykro jest patrzeć, jak zgrana i fajna rodzina się rozpada, dziwne i smutne, pasują do siebie, czytamy w komentarzach.
As long as long as
As long
as long as long as long as
as as.
Two, one, two,